Kiedy wejdziesz do gry? Wpisujesz kod?
Tak, piszę.
Juna. To wchodzisz? Czekaj. Ja dam te prywatne, dam prywat. Nie wiem. Jeszcze jakiś publika lub publik, nie wiem. Nie znam całego angielskiego. Ale wiem, co zostało.
Po prostu wejdź na normalnym, dobra?
No, dobra, ale jakoś się nie spotkamy.
Olek.
Szkoda. Czekaj. Ja wejdę z innymi osobami, dobra? Szkoda, że nie da. No kurczę, zawsze przecież byłem tym czarnym dziadem. Dziad mi, jak będę impostorem. O, to go skilluję. Czyli zabiję. Dziady piszą mi. O, myślałam, że dziadem.
Tak, ja będę tutaj.
Czasami jest taka z tego magia.
Ej, co to jest? Ludzie przychodzą.
Ja jestem z ludźmi właśnie.
Ludzie przychodzą do mnie.
Ludzie? Włączyłeś publika.
No.
O kurde.
Przyszli. Trzech przyszło do mnie.
A jak się nazywają? O nie!
Ej,
O nie! O nie!
jeden to Emil, ale nie mogę, bo stoją na sobie.
Czarnego! Za czarnego trzeba. Niemożliwe. Jakiś błąd chyba.
O, drugi to... Drugi to Helena, ale ten Emil już wyszedł.
Na tego dziada! Muszę zagłosować na tego dziada. Ten dziad chciał mnie zabić. To on. Ja głosuję na niego. Ja muszę po angielsku pisać, bo mi tak czat zrobił. A poza tym gram z...
Ej, ale ty już jesteś... Ej, kolejny przyszedł. Trzech nas jest.
A. Trzech was jest, tak jak wcześniej, ten Emil.
Nie, dwóch.
Mój nick to jest TNT, tylko że z małych liter.
Chodzą ciągle.
Łatwe, że to ten dziad.
Publicz.
Łatwe przecież.
Ja chcę zobaczyć, jak wygląda tak. Czekaj. Ja ci na komputerze pokażę, jak mój użytkownik wygląda. O, popatrz. Tutaj taki Siren Head. Widzisz?
Nie.
No, mój użytkownik.
A, poczekaj, już idę tam.
Ej, tu by ci tutaj popa, widzisz? Taki siren.
No.
A, nikogo nie wywalili. Widzisz, to jest... <laughs> Muszę... Ej, nie, ja nie mogę, ja muszę iść. O, a ten stoi, ten jest podejrzany jakiś.
Ej, wyłącz YouTube'a. Co, jestem sam, wiesz?
Znaczy, nie jest on podejrzany. Jakbym ja mógł wejść do twojego serwera, no by to nie blokowało, to by było dobrze, co nie?
No fajnie.
O nie! Maszyna mojego taty.
Ej. To jest Bigo!
To nie ja przecież.
Wiem, ale ktoś przyszedł, jakiś Bigo.
Taki bigo. O nie. Myślałam, że tamten dziad jest impostorem. Szkoda, że nie da się włączyć publika. Czemu wszyscy tu są tymi osobami zombie?
Ej, wiesz, że ja mam teraz jajecznicę na głowie?
No wiem, tak się da, ja też sobie na łeb założę.
Na głowę sobie jajecznicę dałeś, bo ja też.
A nie, no, już wystartowało tak szybko serwer innych typów.
A na ile miałeś osób?
Ja na kilka, na 10 chyba. Czekaj, ja będę musiał zobaczyć, jak tam zgłosisz coś tam.
Ja też mam nadzieję.
Ile miałam osób tam. Ciekawe, ile impostorów, co nie? Czekaj.
Możesz mieć mnóstwo impostorów.
Może być 3 co jedynie. Kurczę!
No, nie, no najwięcej to 3 impostory.
Impostorzy. 3 impostorów to najwięcej.
3 impostorów.
Nie, muszę wyjść z głupiej gry. Znowu daję na te online. Niech będę pierwszy raz na tym, resztę impostorem. Wiesz, jak ja kiedyś mu... Co to jest SCP?
O, jeden przyszedł.
Co to jakiś SCP?
O, o.
Czemu to jest SCP? SCP koło mnie chodził. <laughs> Najgłupsze SCP. Ja będę przed nim uciekać. O kurde. Nie lubię żadnego SCP, bo one są straszne. Nie mogę udać SCP-906.
Nie wychodzi mi to. Co jedynie ja tutaj jestem Polakiem, wiesz? Że ja tutaj chcę... Ja chcę SCP. SCP wywalę. Zły SCP, on chce zabić każdego. Łatwe, że jest impostorem. Bo chyba znasz SCP-906 na przykład, a to jest SCP-173. Lub tam 7, znaczy 1, 7, 3. Dobrze, że dwie osoby <laughs> myślały, że to jest SCP i że dwie osoby też na mnie, więc nikogo nie wywalili. Ej, ktoś wyszedł. <laughs> Co jakiś... Co to jest? Ej, ja tu będę chodzić ciągle, ja tu...
A u mnie tylko jedna osoba jest i nas jest dwóch.
No,